Konnichiwa, czyli po japońsku cześć. Witam Państwa bardzo serdecznie, mam na imię Bartek i jestem uczniem tej szkoły, którą za mną widzicie, czyli Szkoły Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Czarnkowie. Chciałbym pokazać Państwu, co działo się u nas ostatnio.
29 marca w naszej jedynce gościliśmy uczestników wymiany z Japonii. Nasi goście zorganizowali lekcje języka japońskiego, podczas których mieliśmy możliwość odkrywać podstawy tego pięknego języka. Bunji Matushita, prezes Związku Przyjaźni Polsko-Japońskiej oraz jego podopieczni uczyli nas podstawowych zwrotów, a następnie zgłębialiśmy tradycję japońskiego origami.
To nie jest takie proste, jak może nam się wydawać.
Kolejnym punktem były zajęcia z judo, które cieszyły się dużym powodzeniem. Przyszło dużo zainteresowanych uczniów z naszej szkoły. Po udanym treningu udaliśmy się do szkolnej stołówki, gdzie mieliśmy okazję uczestniczyć w przygotowaniach onigiri, tempuri, sushi i krewetek pod czujnym okiem kucharza z Japonii, pana Okino. Było to świetne doświadczenie, ponieważ nie tylko mogliśmy zobaczyć na własne oczy przyrządzanie wszystkich smakowitych dań, ale również sami aktywnie uczestniczyliśmy w przygotowaniach.
Tak oto smakowicie i z pełnymi brzuchami zakończyliśmy ten pełen wrażeń i doświadczeń dzień.
Z Czarnkowa dla Państwa Bartosz Wicher, JankoTV.